No witajcie. Ja kolejny raz nad Odrą. Przyjechałem poszukać sandaczy na moje stare, sprawdzone miejsca. Pierwszy raz w tym roku tutaj jestem. Woda fajnie poszła do góry. Zima całkowicie odpuściła, już nawet w śniegu to nawet nie widać nigdzie. Kompletnie. Plus pięć. Słuchajcie, sprzęt jaki sobie dzisiaj przygotowałem to Black Week. Promocji na Fishing Store. Zapraszam do sklepu, bo świetna cena, nie pamiętam dokładnie, ale tam dosyć sporo przecenione haki B K K. Widać już po samym haku, jaki jest, jaki jest mocny i w ogóle i, i główne to jest, że nie ma tego kołnierza i nie niszczy gumy. To coś w tym stylu. I ostatnio sprawdziły mi się czternastocentymetrowe gumy Neisa, Predatory. W roz, w roz, no czternaście centymetrów tak jest opisane. Wziąłem sobie mniejsze też, dziewięć, osiem i chyba siedem czy dziewięć centymetrów jakoś tak. I te, te większe też w dwóch, w trzech kolorach w sumie, w czterech kolorach wziąłem. To jest to. Nieodzownym łącznikiem agrafki, wkrętki od Bartka Fordymy. Świetna sprawa, rękodzielnik, wspieramy polskie rękodzieło. Ja się biorę za wiązanie zestawu, a Was zapraszam za chwilę na film. Zobaczymy, coś się uda złowić. Cienko nie marznie, elegancko. Jeszcze tu nie było tych zaczepów, co było w zeszłym roku. Jakieś drzewo tu leżało. Nie pamiętam. W którym miejscu to jest? Chyba to było właśnie to.
Ale najważniejsze, że w pierwszym rzucie nie było brania. Może dojdę do miejsca. Ja pierdylam. Chyba nie. Tam jest jakieś przejście może? Zaraz zobaczymy. Nie. Chyba nie. Jeszcze dostępne. Tak się przejdzie jakoś? Może się jakoś przejdzie. Szczupak. To też nie mały. Kurwa, dobre osiem dych. Tam kącik. O, ładny. Ładny. O. Miało nie być. Znaczy tak myślałem, że nie będzie żadnych ryb, a tu proszę. Piękna, piękna ryba. Zmierzyłem osiemdziesiąt centymetrów. Dobra, puszczamy do wody. Skarpa taka. Oczywiście kamera się zepsuła. Sobie chwilę <clears throat> odsapnie. Już go zaraz puszczamy. Już jest prawie gotów. Już prawie gotów. Chodź tu. O. No. Pięknie sobie poszedł. No dobra, dzień zaliczony.
Zajmuje to dosłownie dwie minutki. Rozbrojenie wędki z kołowrotka, obcięcie plecionki i schowanie kołowrotka do... Nie musi być to jakiś markowy ten pokrowiec. Ja sobie go kupiłem w Action, zwykły, taki dzielony. Kosztował mnie chyba tam, nie pamiętam, trzydzieści złotych, ale chroni kołowrotek. No i co? No i tuba, nie? Chrońmy swoje wędki, chrońmy kołowrotki, bo kołowrotki to, tak jak mówią, najważniejsze, najważniejszy ekwipunek w całym sprzęcie, bo, bo, bo to kołowrotek ma grać, wędka jest taką drugorzędną sprawą. I co? I chrońcie, chrońcie swój sprzęt. Ja go chronię, zajmuje to dosłownie dwie minuty. Myślę, że tyle. I wracam do chaty. Na pół zadowolony, bo próbowałem sobie coś tam nagrywać i moja kamera dwunastka GoPro, nie wiem co się stało, włączyła się, zaczęło nagrywać i zgasła i, i do samego końca łowienia już się nie włączyła, także szczęście w nieszczęściu miałem swoją starą ósemkę, która nagrywa do połowy, zacina i już dalej nie nagrywa. E, tak to wygląda. Złowiłem szczupaka, fajnego szczupaka. Zadowolony wracam do chaty. Zobaczyć, co z tą kamerą się dzieje. Mam nadzieję, do zobaczenia następnym razem nad wodą. Trzymajcie się ciepło, dziękuję za tę subskrypcję ostatnio po moim filmie z Odry, z tych towarzyskich zawodów z Krzysztofem. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Cześć.